Fajnie, piosenka już rozwija się od pierwszych sekund.
<laughs> No zaczynało się tak trochę w stylu Kylie Minogue, tak mi się skojarzyło. A później wchodzi taki bop. <laughs> Nie spodziewałem się tego, śmieszne.
Refren w tym utworze nakreśla taki elektroniczny wydźwięk rodem z lat 90. z jakichś imprez rave'owych. W końcu tytuł We Will Rave. Jedyne, co mi troszeczkę przeszkadza w odbiorze, to jest ten beat w refrenie. Jakoś gryzie mi się z pozostałą częścią piosenki, nie pasuje mi tutaj.
Dawno nie było na Eurowizji takich właśnie typowo klubowych kawałków. Bardzo mi brakowało tego na Eurowizji. Cieszę się, że Austria postawiła trochę na taką, no umówmy się, mniej wymagającą piosenkę, ale bardzo rytmiczną i bardzo uderzającą, bardzo klubową, taką bardzo przepełnioną bitami. No ma taki klimat w sobie Kylie Minogue. Tak, no zaryzykuję na twierdzenie jakiegoś amerykańskiego popu w europejskim wydaniu.
Będzie tu ogromny potencjał na świetny dance break i w ogóle ten fragment ma bardzo duży potencjał na świetne ukamerowanie. Po prostu widzę oczami wyobraźni te dynamicznie zmieniające się kamery, mnóstwo świateł. Mam nadzieję, że nie zawiodę się występem. Podsumowując, piosenka jest totalnie zapamiętywalna. Słowa, melodia zostają w pamięci i myślę, że przy dobrze zrealizowanym występie to może być bardzo dobry wynik. Trzymam kciuki. Jestem bardzo ciekawy wokalu na żywo, ponieważ mam wrażenie, że jest tu nałożone dużo efektów na wokal. I boję się troszeczkę, że podczas występu na żywo już nie będzie to tak dobrze brzmiało. Mam nadzieję, że w tej kwestii się zawiodę.
A w sumie gdyby wygrała taką Eurowizję? Nice. Chyba klubowa piosenka nigdy nie wygrała Eurowizji, więc kto wie, kto wie. Wow, jakby bardzo mi się spodobała. No i ona też jest niebrzydka, umówmy się, to też jest istotne i ważne. Rusza się też, z tego co widzę, nie najgorzej, więc myślę, że przy dobrym występie Austria może, mam nadzieję, że będzie wysoko. Pytanie oczywiście, jak ta laska jeszcze śpiewa na żywo, bo to też potrafiło położyć nie jeden austriacki występ w ostatnich latach, ale tutaj wierzę, że będzie naprawdę w porządku. A teraz wyłączam się, muszę popatrzeć na tego klaty. <laughs>